Ostatnim modelem z najnowszych wypustów ROBO, które pojawią się wraz z początkiem września, jest wagon typu sześćset dziewięć A w malowaniu zielono-oliwkowym. Jest to model z przełomu czwartej piątej epoki. Postanowiliśmy opracować ten model wagonu z myślą o ryflakach, które jakiś czas temu wydaliśmy ze stacji Kłodzko-Wałbrzych. W internecie krąży zdjęcie z okolic Dolnego Śląska, gdzie za parowozem jest właśnie wagon, który stoi przed Wami, czyli sześćset dziewięć A. Niestety nie udało nam się określić, z jakiej jest on stacji. Po głębszej analizie doszliśmy jednak do tego, że większość tych wagonów stacjonowała we Wrocławiu. Dlatego postanowiliśmy wagon zrobić z Wrocławia i tak jak wcześniej wspomniałem, można go podłączyć do ryflaków, które wcześniej wydaliśmy. Będzie to ładny, zróżnicowany skład pociągu, gdzie na początku całego składu będzie parowóz, za parowozem będzie wagon typu Y, w następnej kolejności będą ryflaki. Także uważam, że będzie to ładny skład, który będzie się nieźle prezentował na makietach czy pokazach modelarskich. Wnętrze tego wagonu jest to typowe wnętrze charakterystyczne dla piątej epoki, czyli e, ściany wewnętrzne są mm, koloru e, obicia e, drewna. E, Jest tutaj w tym modelu wklejona e, imitacja krat w przedziale bagażowym. E, Po drugiej stronie jest to strona od korytarza, e, gdzie widać przedziały drugiej klasy oraz tutaj po prawej stronie wagonu przedział bagażowy. I tak jak poprzednie nasze modele, wagon ten będzie dostępny w dwóch wersjach. W wersji z oświetleniem, gdzie to oświetlenie będzie już posiadało, tak jak poprzednie, oświetlenie końca składu, czyli będzie można za pomocą magicznej różdżki włączać i wyłączać oświetlenie końca składu, jak i oświetlenie wnętrza wagonu. No i druga wersja wagonu będzie wersją bez oświetlenia.